Siema, siema, z tej strony Janek L P i dzisiaj gramy w Brawl Stars i wbijamy dziesięć tysięcy puszek z Olkiem i Niną.
Hejka.
To dawajcie szybko.
To czekamy na ciebie.
Mam Dynamike'a, który na Brawl Balla nie jest za dobry.
Jeszcze.
I Brock te, też nie jest za dobry. O, dobrze, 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 dobrze. Dobra, pierwszy gol dla nas. Oni mają po prostu dobrego za bardzo team. Dobra. Teraz nie strzelili. Widzowie, w ogóle zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem na kanale, żeby nie przegapić żadnego fajnego filmu. A my teraz prawie wygrywaliśmy.
Dawaj,
To mały urwis, zostaw to. No i wy...
Ej!
Strzeliłeś gola, Olek, brawo. Ma... Przez małego urwisa bym nie mogł strzelić, bo mi on strzelił. Ale plus osiem.
Ile brakuje?
To jest dobry. szesnaście pucharków.
Dobra, lecimy.
No to... Czekaj, dwie wygrane gierki. I na tarze też mam już wtedy piętnastą rangę. Więc dzisiaj dwa w jednym. I oczywiście otwieram megaboxa.
Nina, dawaj. Trudno się to obroni.
Nie. Obroniłem!
Ej,
Uwaga, Emz cię goni.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem, prawie strzeliłeś samobuja.
Nie wiem, to przypadek.
Nin, Nina, dawaj.
Stój! Stój! Dobra, i teraz mówię. Janek, bierz.
Ta Ems mnie zabiła.
Kurde.
Kuka. Skupiłem się tak na grze, że w ogóle nic nie gadam.
No. Niestety, Janek.
Ro- próbujemy zrobić ten team, co oni mieli.
Dobra, biorę do, do, Dobra. Możemy spróbować. To ty bierz Ems.
Nie mam innego wyboru.
Ty bierz tylko. Lecimy.
Dobra, lecimy, widzowie. Jeszcze tam cztery subskrypcje do trzydziestu. Może dobijemy to.
Stawcie łapkę w górę, żeby ci nie spał.
Im więcej łapek w górę i, wie, tym, i więcej subskrypcji, tym więcej pucharków wbije. I tym szybciej Olek wbije osiem tysięcy.
No właśnie. A Nina trzy tysiące.
Aj, nie dam się.
Podaj Nina, podaj, podaj. No nie, nie, nie. Podaj. Chodź, chodź, chodź.
Oj, oj, oj.
Dobra, teraz do bramki, do bramki.
Strzelisz! Jest! Jeden do zera.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Zabijesz ich dwóch naraz. Albo już nie. Albo i tak.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
O! Ten Dynamike źle zrobił.
Time to update my blog.
No.
I
Nie.
Ale to jest blisko.
Wygramy to.
I'm so gonna
Widzowie, my to wygramy. My to wygrywamy. Jest, widzowie, my to wygraliśmy. My to wygraliśmy. Szesnasta ranga na Emz.
so overpowered.
Jedenaście pucharków.
Lecimy. Gdzie wygramy?
No to czekaj, bo to...
Dawaj.
No mały Urwis, co ty robisz? Przeszkadzasz. Dobra, lecimy. Dwa razy wygrać. I będzie.
Kto ma psa, niech pisze w komentarzu.
Kto ma co, niech pisze w komentarzu.
Albo śpi.
They say she's too wrapped up in herself.
Bo ja nie chciałam wcale
Chyba to będzie lepsze.
They say she's too wrapped up in herself.
To para.
Haters.
Poko i
Gotta get rid of this smell.
Tak. Ty ją pokonasz, Olek.
Spowolniło mnie.
Ale mogę się od beczek strzelać.
Wiecie?
Idźmy.
Hej!
Dobra, spokojnie.
Nie.
Nie, strzelą.
Does someone here follow me? Gotta get rid of that.
Ej, widzicie? To jest lepszy team.
Nie wiadomo. Strzelisz to, Olek. Od beczek.
No jak to miałem zrobić niby, co?
No strzelić w beczki i się odbiło.
Tak, to jest takie mądre, że... Co?
Dobrze, Olek, biegniesz. Jest. Jeden, jeden.
Dobra, mamy teraz już szansę. Nie możemy tego zwalić. O, nie, i zwaliliśmy.
Kurczę, to był lepszy team.
Dobra, Janek bierze Tarę. E, nie, Janek, Janek ty bij.
Nie bij.
E, Nina bierze Poko, a ja biorę Tarę. Bierz Poko.
Skrzynka.
Ciągle dwie gierki.
Dobra.
Niech Nina weźmie Poko.
Ja biorę... No, wzięła, a ja biorę Tarę. E... <laughs> Nie uwierzyłem.
O nie, ulta w ścianę strzeliłem.
Nie! Mam lagi. Halo, halo, mam lagi.
No wiem, słyszałem.
Mam lagi.
Kurde.
Balon jest tak szybko. Mam lagi.
Okej. Lagi. Nie, lagi.
Dobrze, Olek.
O, już nie ma lagów. Teraz już strzelimy ten słabiaku. No dobra.
Okej, dobrze jest.
Podaj, może, podaj. Podaj, Nina! No, dzięki.
Wszystkich wyczyściłem. Strzelaj.
No oni
O kurde. Dawaj teraz Nina. Biegaj do bramki.
Ulecz się.
Ja piłkę, Janek by strzelała ósmym.
Właśnie zauważyłem.
O kurde, przegramy. Dawajcie, wygramy to widzowie, dla was.
Nie przegramy to chyba. Nie, my tego nie strzelimy.
Jak czujesz teraz samo. No dobra, Janek, ile teraz potrzebujemy?
Trzy gierki.
To jednak nie mamy takiej małej.
Janek, ile wygranych?
Dobra, weźmy tamten, tam tam.
Trzy.
Janek, bierzemy teraz taki sam team, co oni mieli. Pam, Jesse i kto tam był? I B. Dobra, Janek bierze Pam, ja B biorę. Możesz widzieć.
Ja no.
Olek, narzekałeś, że nie masz bi.
No, mówiłem, jak nie drobne przez miesiąc e, jakiejś postaci, to przestaję grać w Brała.
Ale oprócz bi powiedziałeś.
Ale to się liczy, B jest fajna.
Mówiłem, mówiłem.
Co masz?
Ale ty tak mam, więc no.
Strzelisz?
Tak.
Jakim cudem?
Nie strzelimy chyba się
No. No ewidentnie nic sobie nie.
Patrz, bo ja odbiłem, i bo by mi złapali, bo mnie zabili prawie. Jak mnie, jak odbiłem, to złapałem znowu i strzeliłem, a Frank stał przodem do bramki i wpadło. I był samobój.
Zabijcie to. Dobra, spokojnie.
Masz leczonko.
To dopiero jeden jeden, spokojnie.
Jeden?
No i dwa.
Teraz trzy gierki. Cztery.
Dobra, ten team jednak, co tam był? Pam, Frank i Dynamite.
Ja biorę dymy.
Dobra, Janek. Janek, kto jest najlepszy na zadymę? Eee, Mortis, Frank.
Ja biorę Franka.
Ja biorę Mortisa i kto jest jeszcze dobry?
El Primo.
Michel Primo. I Bibi. Ale nie masz Bibi.
Ale Bibi jest bardzo dobry.
Ja mam.
Powiedziałem.
Pyk. Pyk. Prawie zabiłem ośmiu bita.
Mm, dobry team.
Dobrze, Janek.
Banana. Banana. Banana.
Dobra, spokojnie, to jest dopiero jeden gol.
Tak? To co?
Dobra, widzowie, robimy cięcie i dopiero jak będziemy mieli już bardzo mało pucharków do wbicia, to wtedy się widzimy.
Ej, Janek, ja muszę kończyć, idziemy na obiad. Dobra, włączaj.
Dobra, widzowie, zostało pięć pucharków do wbicia dziesięciu tysięcy. Dobra, gramy. Tym pierwszym teamem.
No.
Olek tym pierwszym teamem. Weź Nitę.
Ja mam dobre?
Dobra. Dobra, lecimy.
Nie wkurza mnie weapon banu. Au!
A, bo to jest nasz stąd.
Okej, oni mają Broka, Jessie i tego, Daryla. Brock to tak za dużo nie zdziała, ale Daryl, Jessie jak najbardziej.
Podaj. O, o.
O, o, a ja się tam... Ech, próbuję.
Jestem.
To dobrze. Nie.
No, ale to
Przy okazji też.
No.
Mamy dwie szanse tylko. Nie!
Janek, ale zwaliłeś.
No strzelałem od razu.
No dawaj, rozwalił ściankę, Nina, teraz! Strzelaj, strzelaj!
Jest!
Pięknie.
Dobrze, Nina.
Brawo, Nina.
Jeszcze jeden. I się będę tak cieszył. Nie ma. Nie dla psa kiełbasa.
Idź, Nina, idź.
Pykcie. Dobra. Teraz tylko dobrze jest, dobrze jest. Olek, strzelisz to. Pro, proszę cię. Proszę. Nie.
No sorry, jakoś mi zeszło, miałem laga.
Dobra, spoko. Spoko, to jeszcze nie jest przegrana.
O, o, chyba jest.
Tak jest. Dobra, mamy ostatnią szansę.
Spokojnie, wygramy.
Ale ostatnią, ostatnią.
Chodź, Rocky. Chodź, Rocky.
Jaki?
Chodź. Daj łapa. Łapa.
Jaki? Chodź. Tak. Łapa.
Dobra, lecimy. Nie, lecimy.
Musimy to... Wy...
Mhm.
Olek, chodź, o, chodź. Bibi?
Już tak to kręci.
Spokojnie. Trzeba zachować spokój. Pierwsza zasada dobrego brawlera.
Ej, Olek.
No, Nina, idź na nich, idź na nich, idź na nich.
Naruciak. Jak to powiedział Naruciak? Spokojnie. Spokojnie. Spokojnie.
No jednak nie. Nina, idź teraz.
Nina?
Dawaj, Nina.
Nina, strzelisz to! Strzelisz to!
Wejdź do bramki.
Jest!
Brawo.
Jest!
Dawaj, Ultianek.
To jest mój ult.
Ja też.
Nastrzelisz to. Wierzę w ciebie. Jest! Jest dziesięć tysięcy! Jest! Jest, widzowie! dziesięć tysięcy! Uh! Jest! Jest! Równe dziesięć tysięcy!
Koło się. Widzowie.
Otwieraj mega boksa.
Mega boksik. Dobra, uwaga, otwieramy. Dobra, jest mega box. Czy coś będzie? Uff. Jest pięć rzeczy. Niestety. Ale punkty mocy się przydadzą. I hajs.
Taki? Siad. Siad. Taki. Siad. Opa.
I co będzie ostatni? Ej, zgadujcie, do kogo będą ostatnie punkty mocy?
E, a kogo ty masz? Poczekaj. Dobi. Ty do kogo?
Nie, do Dynamike'a.
Co?
Trzy gemy i trzy bilety na wydarzenia. Dużo punktów podostałam.
Niestety, Janek.
I teraz sam hajs będę dostawał. I jedną mega skrzynkę, czekaj.
Nie mogę z Minecrafta.
Skrzynkę haj... Jest! Widzowie, dziesięć tysięcy! Nie wbiliśmy tar na piętnastą, ale dziesięć tysięcy. Dobra, widzowie, subskrybujcie ten kanał, łapa w górę, dzwoneczek, a ja się z wami żegnam. Elo.